Mają na celu ustalenie, kto opłacił terrorystów i kto dostarczył im sprzęt wojskowy.
Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest End War. Zobaczymy.
Niepodważalne. Poulain to Witali.
Kontynuujemy naszą zabawę.
Rosyjski minister obrony. Trzeba to będzie sprawdzić.
Obecnie działania przenoszą się do Kopenhagi.
Ameryka połknęła haczyk, generale.
Jak już mówiłem, jeszcze sobie zerknę, żeby upewnić się, że gramy na poziomie trudności standardowym.
Mają zamiar porwać Poulaina do w Kopenhadze. Ma przeprowadzić inspekcję sieci stacji przekaźnikowych.
Gdy zaczną akcję, niech duńska policja otrzyma anonimowe zgłoszenie.
Mówi wózek. Mamy cenny ładunek w garści, ale nie udało się go wywieźć.
O co chodzi?
Powtarzam, nie udało się go wywieźć. Teren misji zdekonspirowany. Jesteśmy otoczeni i przygwożdżeni.
Chyba Rosjanie próbują dodatkowo skłócić pomiędzy sobą Federację Europejską oraz USA. Dobra, rozpocznij misję.
Pułkowniku Taylor, najlepszym efektem tej misji będzie poważny incydent międzynarodowy, najgorszym wybuch wojny z Europą.
Gramy siłami amerykańskimi.
Chociaż biorąc pod uwagę to, co zaraz panu powiem, może nie jest to taki zły pomysł. W ciągu 24 godzin od ataków z 4 kwietnia trzeci eszelon znalazł niepodważalne dowody na to, iż zapomniana armia była w tajemnicy założona i finansowana przez ministra obrony Europy François Poulaina. Oznacza to obecność spisku w najwyższych europejskich kręgach rządowych. Spisku wymierzonego w zniszczenie planu Freedom 4.
Okej, dobra, zaczynamy.
Inne ataki to zasłona dymna, która ma na celu pokazanie nam, że Europa również była całą.
Cóż my tu mamy? Oddział transporterów, oddział śmigłowców, trzy oddziały saperów.
A tutaj wszystko się komplikuje.
Okej, rozpocznij misję.
Wysłaliśmy oddział specjalny, który miał przechwycić Poulaina w Kopenhadze.
Startujemy. Tym razem postaram wam się troszkę pokazać więcej sterowania głosem w tej grze. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Pułkownik Taylor przyjmuje dowodzenie.
Okej.
Strumień danych zabezpieczony.
Cóż my tu mamy? Okej, nasze siły się desantują w Kopenhadze.
Zbliżają się do oddziału w punkcie Alfa. Mamy czyste niebo. Sieć stacji w Kopenhadze wciąż jest włączona.
A więc siły amerykańskie lądują w Europie.
Mówi wózek. Odpaliliśmy Alfa. Cenny towar wciąż z nami. Czekamy na ewakuację.
Siły europejskie zbliżają się do Alfy, sir.
Dobra, transportery się ładnie wyładowują. Śmigłowce już są też na miejscu.
Musimy bronić punktu za wszelką cenę, aż do momentu, w którym uruchomi się moduł wsparcia i będziemy mogli zabezpieczyć ewakuację VIP-a.
Jak oddziały piechoty. Dobra. Wejście do tych wież. Ok, wy jesteście tutaj.
Podświetlam niektóre budowle.
Zabezpieczyć to.
To właśnie za nimi lub w nich mogą się schować nasi saperzy.
A wy zabezpieczyć to.
Wprowadźmy ich tam jak najszybciej.
Śmigłowce gdzieś tutaj w tej okolicy.
Ruszamy. Tak jest, sir. Wyruszamy.
Bojowe wozy piechoty tutaj. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko ładnie wygląda.
Tabor, zgłaszam się. Zabezpieczyliśmy budynek.
Wspaniała robota, sir.
Okej. Coś tam widać, coś tam widać.
Tu Tabor. Oddział w pełnej sile bojowej.
Okej.
Tu Zygzak.
Użyjmy sterowania głosowego. Jednostka 2, atak, wróg 2. Poprawka, sorry, nie to. Jednostka 2, atak, wróg 1. Okej. Jak widać, ładnie zadziałało.
Blachar.
Śmigłowce wykonują nasze polecenie bez jakiegokolwiek klikania.
Przeciwnik się przemieszcza. Widzimy saperów Enforcers.
Dobra, okej,
Nie zawiedziemy pana.
śmigłowce sieją zniszczenie. Tutaj oddziały artylerii
Wrogowie ukrywają się.
wojsk europejskich.
Piechota schowana wewnątrz budynków ma większy zasięg strzału. Jeśli liczba określająca zasięg jest zielona, piechota nie musi się przemieszczać, by zaatakować ten cel.
Dobra, chrzanimy do wroga. Coś tam kolejnego się pojawia. Bojowe wozy piechoty i śmigłowce.
Transportery Condor sprawnie strącają śmigłowce.
Okej, nasi saperzy, którzy obsadzili
Proszę sprawdzić sektor centralny. Wróg zniszczony.
Tak jest, ruszamy, sir.
tamte wieże, otwierają ogień do przeciwnika. Ładnie do nich siejemy. Co tutaj się dzieje? Nasze transportery tutaj walczą z
Pojazdy w pełni sprawne.
Proszę sprawdzić oddział 2.
wrogiem.
Kiepsko to wygląda.
Okej, dobra, wy się wycofcie.
Przerywam starcie. Zygzak, zgłaszam się. Punkt docelowy osiągnięty.
Okej, zajmijcie się tymi śmigłowcami. Wy się wycofać bardziej.
Możemy pozwolić wrogom na ewakuację albo zaatakować ich ponownie, aby ich wykończyć.
Sektor zachodni.
Okej.
Wrogowie zneutralizowani.
Dobra, śmigłowce także zniszczone. Bardzo dobrze. Cóż my tu mamy? Się nie wiemy, co tam mamy, ale okej.
Jesteśmy na pozycji.
No, całkiem sporo śmigłowców tutaj się kręci. Wrogich. Dobra, czekamy dalej. Musimy wytrzymać 7 minut do nadejścia posiłków. Okej, wy tutaj, jak tu sytuacja wygląda? Coś tam się... O, tutaj wrogie wojska chyba się zdesantowały. Wyślijmy śmigłowce na zwiat.
Tak jest, ruszamy, sir.
Zobaczmy, co i jak tu słychać.
Tu Zygzak. Mamy parę wgnieceń, ale lecimy.
Dobra. Dobra, saperzy wroga.
Zawiedziemy pana, sir. Nie trafiamy ich.
Rozwalmy ich.
Dobra, transportery tutaj. Nasze transportery ładnie wjechały w nich. A więc troszkę obrywają ładnie.
Cel osiągnięty.
Okej, grzmocić w nich, nie ma lipy, nie ma litości. Dobra, nasze transportery powinny się troszkę wycofać.
Sektor zachodni.
Dobra, okej, jednostka wroga zniszczona.
Wróg zniszczony.
Śmigłowcy, zerknijcie, co oni tam porabiają.
Tak jest, ruszamy. Blacharnia. Cel osiągnięty.
O, tutaj kolejne oddziały saperów wroga. Ostrzelać.
Ale w porządku. Zygzak, zgłaszam się. Otwieramy ogień do wroga. Nie trafiamy ich.
Oj, tam spokojnie. Próbują ukryć się w lesie. Dobra, walimy rakietami, ładnie. Dobra, dobra. Siejemy rozpieprz.
Trafiamy ich, sir.
No to bardzo mnie to cieszy, że trafiacie.
Nie trafiamy.
Tak trzymać.
Sektor południowy.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Przemieszcza. Widzimy wozy bojowe piechoty AMZ-26.
Walić, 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 coś tu jest. Dobra, wycofujemy się. Tam.
Tak jest, ruszamy.
Co tu mamy za możliwości? Dobra.
Tak jest, ruszamy.
Kolejny oddział wroga.
Ale w porządku.
Dobrze.
Proszę sprawdzić sektor centralny. Zauważono wroga. Widzimy Enforcers.
Wrogie czołgi się pojawiły. Cóż tu dalej? Jakieś oddziały piechoty. I BWP, co mnie troszkę martwi. Czy moje śmigłowce muszą na nie uważać?
Dobra, myślę, że polecimy na te...
Przemieszczamy się.
Że skierujemy się prosto na te czołgi.
Tak jest, ruszamy się.
To jest jednak problematyczna.
Wrogowie przemieszczają się. Widzimy zestawy artyleryjskie łowców.
Okej, tutaj mamy zestawę artylerii wroga. Rozwalmy to. Dobrze, śmigłowce sieją ładny chaos na tyłach wroga. To jest ich główne zadanie tutaj. Oraz niszczenie czołgów. Dobra. Ładnie obrywają. Ale te czołgi coś tam próbują do nas strzelać, ale nie mają z nami szans. Dobra, zniszczone.
Proszę sprawdzić południowy sektor. Wrogowie wyeliminowani.
Okej, kończyć z tymi czołgami. No cóż, no. Jak widać, ich artyleria oraz czołgi zbyt długo się nie cieszyły pobytem na polu walki. No, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, walimy w nich. Ładne eksplozje. Tutaj kolejny, pierwszy czołg zniszczony. Jeszcze kolejne. Dobra, chyba się wycofują. Dobra, kolejny zniszczony. A my w nich tymczasem ładnie grzmocimy.
Proszę sprawdzić południowy sektor.
Dobra, jednostka zniszczona.
Wróg zniszczony.
Dobra, my się troszkę wycofmy. Jak wygląda sytuacja tutaj?
Proszę sprawdzić oddział 1. Nie mają szans.
Okej, tutaj ich transportery opancerzone dostały się pod ostrzał moich saperów. Straciłem transporter opancerzony, nie jest za dobrze.
Wróg.
Dobra, wy zabezpieczcie to. Dobra, was wycofujemy.
Proszę sprawdzić oddział 1. Tracą efektywność.
Jednostka 1, odwrót.
Proszę sprawdzić oddział 2. Zostają pobici.
Dobra, schrzanili nas niestety. A musimy jeszcze półtora minuty wytrzymać.
Widzimy przemieszczające się oddziały wroga.
Więc nie jest za dobrze, nie jest za dobrze.
Widzimy śmigłowce wroga.
Coś tu leci. Wrogie śmigłowce i to dużo.
Kurde, jeszcze minuta. Dobra, wy się wycofajcie, śmigłowce wycofać się. Ua! Straciłem jeden ze śmigłowców. Nie jest za dobrze.
Skoczek, zgłaszam się.
Dobra, wy zabezpieczcie to.
Wszystkie drużyny w pełni sił.
Proszę sprawdzić oddział 2. Przyciśnięci przez wroga.
Unieruchomione jednostki nie mogą walczyć.
Jednostka 2 odwrót. Jednostka 2 odwrót. Jednostka 2 odwrót.
Słabo.
Dobra. Wy tutaj dzielnie walczycie. Niestety ponosicie także i straty. Jak wy tutaj sobie radzicie?
Tu Joker. Wszystkie oddziały na chodzie.
Dobra, możecie troszkę przyspieszyć, czy nie?
Sektor centralny. Przeciwnicy się przemieszczają.
Okej, rozwaliliśmy oddział wroga. Tutaj piechota dzielnie, dzielnie stawia opór przeciwnikom.
Wrogowie zneutralizowani.
Tabor, zgłaszam się. Straciliśmy dwie drużyny.
Proszę sprawdzić oddział 3.
Tu zabezpieczyć.
Przyciśnięci ogniem wroga.
Śmigłowce Irokez to idealni zabójcy czołgów. Musimy jak najszybciej zadbać o uzupełnienia, sir.
Jednostka 2 odwrót. Odwrót. A, dobra, wy się wycofujecie, dobra.
Tu Tabor! Jesteśmy mocno przetrzebieni!
Dobra, straciliśmy jednostkę.
Proszę sprawdzić oddział 3.
Trudno, bywa, bywa.
Nakazałam ewakuację.
Tu Joker.
No. Okej.
Lecimy do strefy ewakuacyjnej.
Sektor centralny. Wrogowie ruszają z Widzimy pojazdy Enforcers.
Dobra, tutaj walimy w przeciwników. Tutaj jakieś wrogie czołgi wjechały. Jak wy tu sobie radzicie? No jako tako, jako tako.
Wrogowie
Nie jest za dobrze, bo czołg się wdziera. Okej, tu już nasze transportery są.
zneutralizowani.
Tutaj mamy do czynienia z transporterami wroga. Dobra, wy śmigłowce, zająć się z tymi. Gdzie wy tu jesteście? Okej. Tutaj widać, Abramsy ładnie wjechały na pole bitwy oraz Hammery. A więc regularna armia.
Właśnie tutaj nie dowodzimy regularnymi oddziałami, tylko oddziałami elitarnymi w pewnym sensie. A więc Specnazem, Joint Strike Force i różne tego typu historie.
Jednostek gotowych do desantu.
Okej, dobra, utrzymaliśmy się. Jest fajnie, ładnie. Amerykanie wylądowali w Kopenhadze i teraz chyba będzie pokazane to wszystko z drugiej strony, a więc kontratak Europy.
Jesteśmy gotowi do ewakuacji.
Mówi Mitchell. Ewakuacja.
Okej. Oczywiście scenariusz do tej gry napisał Tom Clancy, bardzo znany amerykański aktor, autor książek Political Fiction.
W ostatniej chwili walki pomiędzy amerykańskimi i europejskimi żołnierzami na ulicach Kopenhagi.
Dobra.
Odpowiedziały na anonimowe zgłoszenie, iż amerykańscy szpiedzy mieli zamiar porwać ministra obrony Pulleina.
Najwyraźniej po to, aby ukraść kody do naszego systemu tarcz przeciwrakietowych. Prezydent Becerra podkreśla, że USA działa na podstawie niezbitych dowodów spisku kryminalnego w najwyższych europejskich kręgach rządowych, którego celem jest zniszczenie promu Freedom 4.
A więc wszystko powoli staje się jasne.
W Kopenhadze wylądowały dodatkowe siły amerykańskie. Wygląda na to, że zaraz rozpocznie się drugi etap walk.
Dobra, rozpocznij. A więc teraz wcielamy się w oddziały europejskie.
Pułkowniku Maldini, 40 minut temu siły WSA przeciążyły i wyłączyły sieć stacji przekaźnikowych w Kopenhadze, przeprowadziły atak z powietrza, zajęły europejski teren i rozpoczęły operacje bojowe wymierzone w nasze siły.
I myślę, że podczas gry w kampanię właśnie te oddziały wybiorę.
Nasza pierwsza próba wyparcia ich z miasta nie powiodła się, ale teraz dysponujemy jednostkami.
Dobra. Zaczynamy. Okej, dobra. Jednostka 1 zabezpiecz Lima.
Pułkownik Maldini.
Jednostka 2 zabezpiecz Bravo. Okej.
Słucham. Polonius na zielonym światło.
A więc wydaliśmy rozkazy naszym oddziałem. Oddziały zmierzają ku wyznaczonym celom.
Strzelcy enforcerów na ziemi, oznaczenie jednostka 1 oraz 2. Strzelcy sprawdzają się w walce z saperami i robotami bojowymi. Ten cały ciężki sprzęt, który noszą saperzy, sprawia, że łatwo ich trafić. Kopenhaskie stacje przekaźnikowe są wyłączone. Musimy zabezpieczyć i ponownie uruchomić ponad połowę stacji, żeby zapewnić sobie dominację sygnałową.
Okej, dobra. Też mamy ładnie wszystko tutaj przedstawione, uliczki, domy.
Tylko piechota może zabezpieczać stację. Jest wrażliwa na odkrytym terenie, więc trzeba stale zapewniać im osłonę.
Dobra, samouczki, nie chcę samouczków! Idźcie sobie. Dziękuję.
Rapier, zgłaszam się.
Dobra, tutaj.
Wszystkie drużyny w pełnej sile bojowej.
Tutaj mamy drony wroga. Musimy się ukryć i je zniszczyć.
Tak jest! Tak trzymać!
A wy jak sobie tutaj radzicie? Tutaj też są drony.
Oddział w pełnym składzie.
Dobra. Pójdziecie lasem.
Rozkaz, tak jest.
Tak jest. Potwierdzam. Wyruszamy.
Okej, wy.
Tu rapier. Wszystkie drużyny w pełnej sile bojowej.
Okej, dobra, podchodzimy, podchodzimy, chłopaki. Nie ma co się...
Gdy skończymy, stawiam piwo.
Piechota walczy najefektywniej, gdy ma osłonę.
Jasne.
Szabla, zgłaszam się.
Dobra, okej.
Zajęliśmy pozycję.
Walimy w nich.
Pokażcie im, że walczymy na serio!
Dobra, wezwijmy
Rapier, zgłaszam się.
sobie śmigłowce.
Mamy osłonę. Czekamy na rozkazy.
Dobra, wezwijmy śmigłowce.
Tak jest! Teraz dajemy radę!
Okej, dobra. Jednostka 2 zabezpiecz brawo. Jednostka 2 zabezpiecz brawo.
Zająć stację.
Okej, mamy troszkę sterowania głosem.
Tu Szabla.
W końcu zaczęło wszystko działać.
Oddział w pełnym składzie.
Tu rapier.
Może nie działa to idealnie, ale jako tako.
Zabezpieczamy stację.
Mamy tutaj w prawym górnym rogu informację o tym, czy nasza jednostka przejęła kontrolę nad...
Tu tungsten.
Okej, cóż tu mamy?
Wszystkie ptaszki w powietrzu. Tu Szabla.
Drony bojowe.
Pozycje zajęte.
Proszę sprawdzić punkt Bravo.
Dobra. Okej.
Stacja zabezpieczona. Dobra robota, pułkowniku. Zabezpieczenie stacji podnosi siłę sygnału, co pozwala nam na szybsze ściąganie uzupełnień.
Wezwijmy sobie czołgi.
Musimy zająć jeszcze jedną stację, aby osiągnąć nasz cel.
Nie, transportery opancerzone. Okej, ale trzeba będzie zabezpieczyć alfa. Ponieważ tutaj już widać amerykańskie śmigłowce, tak więc
Proszę sprawdzić punkt Alfa.
transportery opancerzone dużo bardziej nam się przydadzą.
Wróg zajął stację. Nie możemy pozwolić Amerykanom na zajęcie kolejnej stacji.
Okej, jak tam wy sobie radzicie?
Tu rapier. Centrala, wyruszamy.
Jednostka 1 zabezpiecz Lima. Okej, dobra. Ci tu wchodzą.
Zabezpieczam stację.
Jak wy sobie tutaj radzicie? Całkiem spoko.
Tungsten, zgłaszam się. Niewielkie szkody, żaden problem.
Tu Fermi. Borsuki wyładowane.
Okej, Borsuk wyładowany, tak więc podjedźcie tutaj.
Tu rapier. Jesteśmy w ukryciu.
Przeciwnicy się przemieszczają. Widzimy saperów JSF. Wspaniałe dowodzenie i kontrola. Proszę sprawdzić punkt Lima. Zabezpieczyliśmy ją. Możemy wygrać, utrzymując te dwie stacje i czekając, aż sieć ponownie się włączy, albo możemy zadać ostateczny cios i zająć ostatnią stację.
Okej, a więc mamy teraz dwie możliwości. Możemy albo zająć alfę
Pańska decyzja.
i w ten sposób wygrać, albo odczekać niecałe 5 minut i wtedy wygrywamy automatycznie, ponieważ przejęliśmy większość punktów.
Centrala, fantastycznie.
Uwaga, tutaj wrogie
Dunaj, zgłaszam się. Wszystkie maszyny w pełnej sile bojowej.
śmigłowce atakują naszą piechotę, która zabezpieczyła ten punkt.
Dobra, śmigłowce wroga. Grzmocić w nich, nie ma lipy, nie dać się. Dobra, spoko. Nasi chłopaki, nasi chłopcy tutaj ładnie się chowają za przeszkodami.
Rozkaz.
Dobra.
Przerywamy starcie.
Dobra, gdzie wy jesteście? Dobra, wy tu pędzicie, tak?
Wszystkie maszyny w pełnej sile bojowej.
Rapier, zgłaszam się. Mamy osłonę, czekamy na rozkazy.
Okej, rapier dobrze sobie działa. I widać, każda jednostka ma tutaj swój kryptonim. Więc mamy szable, mamy rapier, to są dwa oddziały piechoty, śmigłowce to tangusta, tangusten, przepraszam, a oddział wozów bojowych to Dunaj. Okej, dobra, śmigłowce przeciwnika mają tutaj gorąco. Dostają się pod ostrzał. No niestety nie udało nam się ich zniszczyć.
Proszę sprawdzić sektor centralny. Wróg się przemieszcza. Widzimy kombi M118.
Okej.
Rapier, zgłaszam się.
Proszę sprawdzić jednostkę 3. Są w niebezpieczeństwie.
Wrogie pojazdy. A wy tutaj za bardzo się wysunęliście. Okej, dobra, ładnie grzmocimy w przeciwnika. Śmigłowiec straciliście. Jednostka 3 odwrót. Jednostka 3 odwrót. Okej. System sterowania głosowego działa. Może nie działa jakoś super mega prężnie, ale sprawdza się mimo wszelkich kontrowersji, jakie może tego typu sterowanie prowadzić. Nie wiem, czy uda nam się zająć tą alfę. Z powodu takiego, że oni nas tutaj cały czas będą teraz atakować. Nie dadzą nam chwili spokoju. Dobra, odesłaliśmy śmigłowce.
Tak jest, wycofujemy się.
Proszę sprawdzić sektor północny. Zauważono wroga. Widzimy oddział saperski JSF.
Okej. Tutaj wjechaliśmy.
Tak jest, wyruszamy.
Potwierdzam. Zająć stację.
Okej, wezwijmy sobie czołgi na pomoc.
Przeciwnicy się przemieszczają. Widzimy czołgi Schwarzkopf.
Proszę sprawdzić jednostkę 4.
Ua.
Mają kłopoty.
Nie, dobra, wycofać się. Wycofać się, spadać.
Jednostki mogą otrzymać rozkaz atakowania budynków albo przemieszczania się we wskazane miejsca bez wykorzystywania osłon.
Uuu, zniszczyli mi transporter. Niedobrze.
Tu Rapier. Wszystkie drużyny w pełnej sile bojowej.
No cóż, nie wyszło idealnie.
Straciliśmy dwie maszyny.
Jednostka 4, ewakuacja. 4. Ewakuacja. Nie ma? Odwrót.
Wycofać się, tak jest.
Pantery na ziemi.
Zrozumiałam.
Dobra, pantery też wjeżdżać. Spróbujemy przeprowadzić silny atak.
Clown, zgłaszam się.
Czołg.
Wszystkie maszyny gotowe.
Przy użyciu czołgów Panter.
Proszę sprawdzić jednostkę 2. Poniosą straty.
Okej, czołgi Pantera są już gotowe.
Proszę sprawdzić sektor północny. Wrogowie desantują wojsko. Widzimy Walkirię V-120.
Tu Rapier.
Uuu, czołgi wroga.
Nie mamy tu żadnej osłony.
Kurde, zamiast zabezpieczyć, wejść do budynku, to tutaj jakieś akcje niepotrzebne robicie. Wchodzić do tego budynku szybko. Włazić, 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 nie ma chwili do stracenia. Okej.
Budynek jest nasz.
Dobra, ale i tak powoli kończy się bitwa.
Czołgi Pantera bez problemu radzą sobie z transportowcami IFV.
A więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Wróg się przemieszcza. Widzimy transportowce H.
Mamy zwycięstwo, przechwyciliśmy większość przekaźników.
Misja zakończona powodzeniem. Kopenhaska sieć ponownie działa. Uzyskaliśmy pełną dominację sygnałową.
Dobra, lecimy dalej. Wyjdź.